Yo się Maneczko, z tej strony Dawidowska dzisiaj sobie w StumbleGuy Jak już możecie zobaczyć w lewnym rogu Odblokowałem już poziom 30 A to znaczy, że dzisiaj robimy taki mały opening, jakby to powiedzieć Ale głównie chciałbym się dzisiaj pobawić o to e, Tą oto emotką serduszka specjalną Którą właśnie zdobyłem za 30 poziom Oczywiście bardziej bym chciał buta albo to, ale już to mi wystarczy I tak lepiej mieć jakąś specjalną motkę niż żadną więc tak, myślę, że sobie otworzyć teraz swoją skórkę, zwykłe lub lepsze. I co tam wypadnie? Możecie. Ja zamykam oczy w ogóle, bo widzę, że to mi trochę Mam i taki padz. Bo już widzicie, co jest, i teraz sprawdzę. Mega fajny. Po prostu mega fajny skin. Jakby ktoś nie wiedział, to, to był sarkazm. Okej, okay, dobra, to zobaczymy się w rundzie. Okej, okay, dobra. Teraz pozabawmy się trochę tą emotką. Szymon, tak. Ma o, ją wykorzystywałam. Chciałam tak tylko sprawdzić, jak działa. No i nawet fajnie, patrzy. A, Tylko, właśnie ciężko z nią trafić, widzicie. Ja pokazuję na przykład tą, ale ona nic nie robi, tylko to specjalnie coś robi, co nie każdy dowie. Więc ten, właśnie, na przykład, jak sobie takiego złapię, no i go. No właśnie. I to właśnie mogę go złapać i tak jakby upuścić, tylko... Właśnie to nie działa tak dobrze, jak chciałbym, żeby działało Właśnie chciałbym dzisiaj wypowiadać sobie, pobawić się trochę tą emotką w tym odcinku I mam nadzieję, że odcinek się spodoba Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie Lecz nie wiem, jak to tam pójdzie Wow Tak to poszło Coś mi nie wyszło Okej okay. Otwórzmy sobie kolejnego zwykłego losowskórka, jak powinienem A czemu by nie? Zamykam oczy. No, A, shop. Chwila, ten shop. Sepicki. Wątpię, że był lepszy niż ta pani. O, ale jest lepszy niż panda No, O, to potężny. <noise> Potęga. Ale co ja miałem powiedzieć? No właśnie. Zakrajmy sobie aż do rundy. Wiecie, jakiej. Zakrajmy sobie aż do rundy drugiej, bo w rundzie drugiej jest chyba większa szansa na, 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 na użycie tego serca, bo tak to, to w pierwszych rundach to są te wyścigi i takie rzeczy i tak się nie opłaca trochę tego brać. O, na przykład tu, to się tego tak trochę nie opłaca używać, więc przejdźmy sobie do drugiej rundy, no i zobaczymy, co tam będzie. A może tutaj użyję? No. Super nam to poszło. Ja już mam przygotowaną tą młotkę Tylko naprawdę ciężko trochę trafić w nią czasami No widzicie Ludzie O kur... no czemu to się nie zalicza Fuj jak się zaliczało takie rzeczy No Szkoda, że to się nie spycha kurde Wiecie no szkoda, że to się nie spycha No bo dosłownie jak go tam trzymam co nie Wszyscy ja trzymałam gościa, ale... Na chwilę. Dobra, już jestem. <laughs> Trzeba jeszcze przytoić na sam koniec. No ja chodzę po serduszkach, mam motkę z serduszkiem. No i fajnie. No tam widzieliście, w tej rundzie użyłem na kogoś, ale właśnie szkoda. Bo to się tak po prostu odczepia go, co nie? A szkoda, że tego tak nie wyrzuca jeszcze. Bo jakby go wyrzucało, to byłoby lepiej w tej motce No trzeba tak dać i tak, to jest trudne z tych wykorzystania tak trochę, ale właśnie dlatego bardziej byłabym albo tego buta, właśnie Speciala, albo tego... jak wiecie, no co. O, to jest już lepsza mapa, jak widzicie. Albo tego buta. Albo tą piąstkę. No ale to też może być. Dobra, to już mamy dobrą mapkę na takie rzeczy. No, tylko to... A wszyscy to mają. O nie! Tu nie spadnij tylko. Co? Ale... A... Właśnie ja nie lubię w tej mocy tego! Że to jest tak ciężko złapać kogoś Dlaczego ja tego nie... No bo to, to jest logiczne To nie da się kogoś złapać Ja do swoim podchodzę, typa, i muszę idealnie trafić sobie w dwie ręce, żeby go złapać Dobra, otwórzmy sobie zabieram, te oczy Całe Pingwin, wow Czyli penguin pęguin. Płakam. Nie mów mi, że on jest lepszy, bo nie chce mi się. Jest lepszy. Jest on gorszy. To bardzo gorszy. W ogóle jakie tam nam zostały jeszcze skiny epickie Trochę nam ich zostało. Do odblokowania Nie mogę mi o nich pokazać pod składem brzadkości. Ten jest najlepszy, więc nie wiem. To na pewno nie jest najlepszy. Chwila. O, dobra, już myślałem, że go mamy. Coś mi tu jeszcze mamy w ogóle? Ukończono. Nie wiem, my coś tutaj zostawiliśmy? Tu nic, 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 i tu nic. Wszystko ukończono. No, ukończyliśmy już cały system. Pas. W tym sezonie Tak so, dobra, wypróbujmy so, jeszcze tą emotkę kurczaczki Bo ja muszę, muszę Muszę zajść tak, żeby nią wygrać Ale przy tych laserach, kurde szkoda, że tego nie wykorzystałem Dlaczego? No bo sobie tak go tak no i ten laser by w niego wyleciał, a ja bym sobie skoczył No to się da wykorzystać na tych laserach, ale Kurde, lepsza była ta piąstka, no ta piąstkę bym chciał bardzo mieć Piszcie w komentarzach jak wiecie, jak mieć taką piąstkę czy muszę czekać na jakiś inny sezon, czy muszę jakieś inne rzeczy robić, bo serio ja chciałabym mieć tą ta. O, o, super. Nie! Dobra, typa potrąciła. No, to mi się raczej nie przyda. Za mało tych... ten, ten, ten też nie pokazuje. Ciekawe, czy oni wiedzą, że ja chcę, że mam takie pokojowe zamiary, czy takie niezbyt pokojowe. Czy chcę się po prostu przytulić, czy... czy chcę ich zrzucić, bo ja chcę ich trochę tak zrzucić jakby. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. Okej. Okej, o to teraz jest super slajd, więc raczej tego też nie wykorzystamy. Niestety. Niestety, czy niestety raczej niestety. A nie. To osiem 8 osób przechodzi, to jeszcze mogę to potem wykazać. Ja nie umiem tak robić jak ci typi. O, właśnie tak. Zrobiłem, tylko tak nie w 100%. Co, Co? to? to? Użyłem skoku. Klikłem skok. Nie zadziałało. Wow. Emotka. Ja wstaję, gdy to robię. To się nie opłaca. Wygrałem! Nie! w 8 osób! Ja już myślałam, że wygrałem. To już bliski byłem. Widzimy się w następnej rundzie. No niestety, tutaj się chyba te rzeczy tak nie pobawimy za bardzo tą emotką, ale... Może trochę. Jako drobinę dosłownie. Bo... No to przecież jest ciężko, szczerze mam tak robić. Kurde, próbuję, ale się nie da, jest naprawdę dość ciężko. No cóż, niestety mi się to nie udało. Ale dobrze mi szło. O, cóż. A no nie wiem, jak co tu jeszcze mamy. Dobra, no to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Z używania tej motki. No, mam... jeszcze będę używał, no. Ale ten, no, napiszcie mi, jak może zdobyć te inne specjalne motki. Może. Jakoś tu pomożecie. Mam nadzieję, że się Wam się spodobał. No i dajcie łapki, subskrypcja, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!